Dzień dobry, Maciej Stachowiak.
Wojciech Kasprzyk.
Witamy w kolejnym odcinku. Dawno nas nie było, ale spowodowane to było tym, że przygotowywaliśmy szereg różnych rzeczy. Mieliśmy różne spotkania i nie mogliśmy nadawać inaczej, nie mogliśmy nagrać kolejnego odcinka.
Udało nam się 2 kwietnia zorganizować pod Ministerstwem Sprawiedliwości manifestację, protest, jakby to nie nazwać. Chodzi o to, że udało nam się około 20 rodzin odpowiedziało na nasz apel i no, zrobiliśmy troszeczkę zamieszania pod ministerstwem.
Prawda jest taka, że za całą akcją odpowiadała nasza Katarzyna z naszej fundacji, która była w stałym kontakcie z rodzinami. Rodziny do nas pisały, że proszą o to, że chcą manifestację, że chcą wsparcia pana ministra w sprawach, ponieważ te sprawy dalej jakby ugrzęzły w miejscu i nic się z nim nie działo. Przychyliliśmy się do tego, zorganizowaliśmy tą manifestację i wzięliśmy się za zorganizowanie wszystkiego tak naprawdę od A do Z.
No, musimy tutaj nadmienić, że już po 2 kwietnia na kolejny dzień rodziny, które do tej pory miały bardzo utrudniony kontakt z prokuraturą, prokuratura sama się odezwała. Także to już jest pierwszy pozytywny oddźwięk po prostu po tej manifestacji.
Obejrzyjcie kawałek manifestacji, którą nagrały nam osoby, które były. Naprawdę warto obejrzeć. Zobaczcie teraz.
No tak, bo myślałam, że jeszcze
Jak sami Państwo zobaczyliście, w manifestacji uczestniczyło około 70 osób, w tym 20 osób związanych z tragediami.
Bezpośrednio związane rodziny lub przedstawiciele tych rodzin.
Oczywiście, to były przypadki dotyczące śmierci po interwencji policji, innych służb, czy też spraw prokuratorskich, które się ślimaczą, jak i również spraw, które prowadzi obecnie Archiwum X.
Pan minister Bodnar potraktował bardzo poważnie naszą inicjatywę i poświęcił nam naprawdę 2 godziny czasu w szerokim składzie. Oprócz pana ministra było 3 prokuratorów, także bardzo dużo ponotowali i mamy nadzieję, że te sprawy nabiorą już w tej chwili dużego tempa.
Cieszy nas również to, że prokuratorzy, którzy byli obecni, między innymi pani Kwiatkowska, bardzo wnikliwie notowała te wszystkie informacje, zastrzeżenia osób, które widziały nieprawidłowości w postępowaniach, które były prowadzone. Liczymy teraz na przyspieszenie, większe efekty.
Będziemy to monitorowali i na pewno będziemy chcieli uzyskać jakieś informacje gdzieś do końca maja, jakie są efekty naszych spotkań, będziemy się kontaktowali z rodzinami, bo
Należy tutaj jeszcze nadmienić, że eksperci współpracujący z fundacją opracowali 25 punktów, takie tak naprawdę wytyczne dla abecado, tak, pracy dla prokuratorów, bo w tej chwili tak to wygląda, że no prokuratorzy, którzy powinni te śledztwa prowadzić, nie zaczynają od podstawowych takich rzeczy ABC, takich ABC funkcjonowania.
abecado można powiedzieć, nie? Brakuje takich elementarnych rzeczy.
Bo mówimy tutaj na przykład chociażby o krwi, która powinna zostać pobrana od policjantów, dokładnie, mundury.
Systemy SWD powinny być zabezpieczone.
Te rzeczy niestety są pomijane, no tak jak w przypadku chociażby mojego syna po 4 dniach dopiero były zabezpieczone mundury, no to jest absurd.
No co sądzisz o tych propozycjach, jak wszyscy podeszli do nich?
No myślę, że tak, to dosyć poważny do opracowania.
Trzeba powiedzieć tak, ci, którzy nie mieli do czynienia z tymi sprawami, mówię tu o policji, służbach, to tak naprawdę mogą się śmiać z niektórych propozycji, ale to jest taki elementarz, który w mojej ocenie, jeżeli nie zostanie zapewniony, to śledztwo nigdy nie zostanie w sposób rzetelny przeprowadzone.
Jeżeli Helsińska Fundacja Praw Człowieka bardzo pozytywnie zaopiniowała, bo już zapoznała się z tym materiałem, z tymi 25 punktami, no to już chyba
No sam fakt nawet, że
świadczy o tym, że jest to naprawdę bardzo porządnie przygotowane, opracowane.
to prawda i myślę, że naprawdę to nie jest wymysł nasz, bo to pracowali nad tym przecież i adwokaci, i biegli medycyny sądowej, i policjanci, którzy szkolili policjantów, którzy mieli wysokie kwalifikacje, mam tu na myśli Mariolę Wołoszyn, która przecież swoją wiedzą niejednokrotnie była nagradzana przez służbę FBI.
I policjanci,
Uważamy, że te 25 propozycji naprawdę pomoże i liczymy na to, że szybko zostaną wprowadzone.
że zostaną wdrożone jak najszybciej do pracy prokuratorskiej.
I mamy zapewnienia takie, że te postulaty trafią pod obrady.
Zresztą mecenas Wojciech Kasprzyk złożył to bezpośrednio panu ministrowi Bodnarowi na naszym spotkaniu, na ręce przyjął to i od razu na stronie ministerstwa była taka adnotacja i było zdjęcie tych punktów, które zostały stworzone przez fundację i wszystkie osoby, które współpracują z fundacją.
W ostatnią niedzielę też z Maciejem byliśmy razem zaproszeni do programu Państwo w Państwie i udział z nami w programie brał prokurator. Co prawda online, ale był z nami jakoś, nie? I pojawiła się kwestia dotycząca, że nasze propozycje nie do końca są słuszne, ponieważ czy wszystkie mundury należy zabezpieczać funkcjonariuszy policji, którzy na przykład gonią człowieka, który wyskoczy przez okno.
No tutaj akurat nie zgadzamy się z tym, co powiedział pan prokurator, bo nie mamy żadnej pewności, że na przykład ta osoba, która wyskoczyła czy uciekała przez to okno, nie została chociażby wypchnięta przez policjanta na przykład.
Uciekała. Tak.
Także tutaj to jest oczywiście wszystkie możliwe rzeczy trzeba wykluczyć i po prostu bardzo precyzyjnie zbadać.
Dlatego trzeba wykluczyć wszystkie elementy. Tak samo sama propozycja zrobienia wymazów spod paznokci. No przecież dajmy, policja często podaje komunikaty, które są sprzeczne z prawdą. No to no chociażby w tych przynajmniej, które my znamy, to one się mijały z prawdą dość często.
W większości są dokładnie, niestety.
No to przecież zweryfikowanie wymazów spod paznokci jest chyba kluczowe. Jeżeli policjant nie ma nic do ukrycia, to dlaczego nie da paznokci, żeby ktoś zrobił wymaz i zobaczyć, czy naprawdę nie szarpał jakiegoś obywatela i na przykład go nie wyrzucił przez okno. Pod paznokciami może ktoś się bronił, może są gdzieś zarysowania, jakaś tkanka skóry tego człowieka pod paznokciami. Czemu tego się nie zweryfikuje? Kto ma coś tutaj do ukrycia? Bądźmy szczerzy i otwarci. Horyzontalnie badajmy sprawy.
Tak naprawdę to jest też dla dobra policjantów, bo jeśli nie było rzeczywiście bezpośredniego kontaktu z obywatelem, który no nie wiem, uciekał policji, no to policjanci są po prostu z automatu chronieni. Tu jeszcze należy też dodać, że cały czas walczymy z tymi kamerami nasobnymi, które teoretycznie miały być używane przy wszystkich interwencjach, a jak wiem, jak to się na każdej interwencji odbywa, no to z reguły są one niestety wyłączane i nie wiem, to jest przepis po prostu, martwy przepis.
Martwy. Ale też z drugiej strony zastanawia nas to, liczymy na to, że te kamery nasobne będą w szerszym gronie rozdawane do komend, mówię tutaj na szczeblu chociażby powiatowym. Raz, żeby bronić funkcjonariuszy policji przed fałszywymi oskarżeniami, a dwa, żeby mieć ewentualnie materiał dowodowy, który będzie nam pozwalał na to, żeby ustalić, czy ten funkcjonariusz popełnił dobrze, pełni dobrze swoją służbę, czy też nie. Bo przecież pamiętajmy o tym, że mamy przyjaciół w policji. To nie jest tak, że my znęcamy się teraz i mówimy, że cała formacja jest zła. Nie.
Oczywiście nie każdy policjant jest zły, to dokładnie.
Oczywiście mamy bardzo dobrych, wykwalifikowanych wielu kolegów, którzy są funkcjonariuszami policji i chwalimy zawsze za ciężką, dobrą robotę. Dlatego kamery nasobne powinny być. No i patrząc przez pryzmat poprzedniego rządu, wyliczyłem sobie, że żeby uzbroić formację policji w kamery nasobne, to trzeba było 60 lat poświęcić. No chyba nie na tym to polega.
Tak.
Więc my jako fundacja staramy się w ramach możliwości finansowych wesprzeć jak tylko potrafimy. I nasz apel jest taki, jeżeli jesteście w stanie nas wesprzeć jakimikolwiek finansami, prosimy o wpłatę na rzecz fundacji, ponieważ wszystkie rzeczy, które robimy, niestety kosztują, mówiąc tu od prostej kartki papieru po wyjazdy, powoływanie biegłych, zapewnienie obsługi prawnej. Liczymy na Wasze wsparcie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do widzenia.